Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym maglu książkowym. Dzisiaj przychodzę do Was z zestawieniem 5 książek. I z racji obchodzonego parę dni temu święta niepodległości wpadł mi do głowy pomysł, aby pokazać Wam właśnie 5 książek polskich autorów, książek, których bohaterowie wrzuceni są w wir historii Polski, książek, których wielkie wydarzenia historyczne są tłem i na kanwie których dzieją się losy bohaterów. Niektóre z tych książek widzieliście już na moim kanale, być może widzieliście je na moim Instagramie, co nie znaczy, że nie możecie posłuchać o nich raz jeszcze. Nie będę oczywiście wchodziła tak bardzo mocno w fabułę, ale pokażę Wam tytuły, które moim zdaniem zasługują na Waszą uwagę i mocno osadzone są w tej polskiej historii. I wydaje mi się, że chyba większość z tych książek, no to jest 5, <laughs> więc znowu nie aż tak dużo, ale jednak większość z nich to książki, których akcja ma miejsce w czasie drugiej wojny światowej. No, ale to chyba tłumaczy fakt, że ja po prostu lubię takie książki i takie mam w domu. Ale zacznę od książki, której chyba na tym kanale nigdy nie pokazywałam. Znajdziecie ją w moim ostatnim poście na moim Instagramie, to sobie też tam zajrzyjcie. Magiel książkowy, tam mnie znajdziecie. Maria Nurowska, Panny i Wdowy. Książka, którą czytałam wiele, wiele lat temu. Tutaj mam tylko pierwszy tom. Tych tomów jest kilka i uważam, że to jest jedna z lepszych powieści Marii Nurowskiej. Wszystkie jej książki są bardzo dobre i tak naprawdę wszystkie opowiadają o ludziach, których życie przypada na różne historyczne okresy w dziejach Polski. Ale dlaczego wybrałam akurat Panny i Wdowy? Ze względu na to, że to jest takim epickim rozmachem napisana powieść i dotyczy ona wielopokoleniowej rodziny kobiet, które należą do takiej rodziny ziemiańskiej i których losy są właśnie wplecione w tą dużą historię od powstania styczniowego aż do upadku komunizmu. No to, jak sami zapewne przyznacie, to jest bardzo duża rozpiętość i faktycznie kolejne lata, kolejne dekady, to losy kolejnych kobiet. To są różne sylwetki kobiet, różne ich portrety psychologiczne, a Maria Nurowska ubiera to piękny obrazek, piękny literacko język, dzięki czemu czytelnik ma naprawdę ogromną przyjemność czytając o ich losach. Tu znajdziecie sylwetki kobiet nieszczęśliwych według mnie, takich, których życie nie oszczędzało i te historyczne zawirowania nie pozwoliły im na to, aby były one szczęśliwe. Oczywiście tym spoiwem jest ten dom rodzinny w Lechicach, który no, tam kumuluje całe szczęście i takie bezpieczeństwo. No chociaż też bywają tutaj różne wydarzenia z tym związane, ale to jest taka ostoja. Jeśli nigdy nie sięgaliście po literaturę Marii Nurowskiej, a chcielibyście zacząć od czegoś naprawdę dużego i takiego mocnego, to Panny i Wdowy. Od tego zacznijcie. Przygotowując to zestawienie, nie mogłam ominąć tutaj mojej ulubionej Katarzyny Zyskowskiej, ponieważ każda z jej książek to jest jakieś bardzo ważne wydarzenie historyczne, jakiś okres w historii Polski, który jest bardzo ważny i który no, ma ogromny wpływ na życie bohaterów. I tutaj mam dwie książki tej autorki. Szklane ptaki, jedna z moich ulubionych, o niej tu już opowiadałam niejednokrotnie. To jest opowieść o Krzysztofie Kamilu Baczyńskim, poecie, który zginął w czasie Powstania Warszawskiego, który jest nam bardzo dobrze znany, ale tak naprawdę znamy go z podręczników do języka polskiego. A Katarzyna Zyskowska ma to do siebie, że ona te wielkie nazwiska, nazwiska wielkich Polaków, trochę tak ściąga z tego piedestału, ze świecznika historii i pokazuje ich jako normalnych, zwykłych ludzi, którzy tak samo jak my mieli swoje problemy, którzy wyrażali swoje emocje, którzy po prostu żyli codziennością i w ten sposób oni, wiecie, dostają taką człowieczą twarz. To nie jest Krzysztof Kamil Baczyński z czarno-białego zdjęcia w książce. To jest chłopak z krwi i kości, który kochał swoją żonę, kochał swoją ojczyznę, kochał poezję Był przeznaczony do wielkich rzeczy. W tej książce oprócz Krzysztofa Kamila Baczyńskiego dochodzą do głosu również jego matka oraz jego żona Basia. I to one opowiadają historię jego życia, historię miłości. No, każda z nich go kochała, każda na inny sposób i każda chciała go mieć dla siebie. Nocami krzyczą sarny to jest, wydaje mi się, najlepsza z książek Katarzyny Zyskowskiej, którą przeczytałam do tej pory. Teraz wiem, że już chyba idzie do mnie pocztą najnowsza książka tej autorki, ale na ten moment ten tytuł to jest mój numer 1. To jest historia, która oczywiście sięga lat drugiej wojny światowej i lat powojennych, tuż po wojnie dziejących się. Oczywiście są tu też wplecione wątki współczesne, bo bohaterka jest współczesna, ale autorka skupia się tutaj na takim miejscu, jakim są Góry Sowie i starych poniemieckich domach, jakie tam się znajdują, i opowiada historię, jaką te domy w sobie kryją. Jakie kryją ludzkie tragedie, nieszczęścia, jak ściany tych domów przesiąknięte są emocjami, oddechami ludzi, którzy tam mieszkali. I niezwykle ciekawie jest tutaj ujęty temat przesiedleń, ludzi, którzy musieli opuścić swoje domy po to, aby mógł je zająć ktoś inny. I ta perspektywa jest niezwykle ciekawa, ponieważ właśnie tu, na tym terenie, to są domy, w których mieszkały niemieckie rodziny. Plączą się tutaj losy przesiedlonych Polek, wysiedlonych Niemców, którzy z terenu Śląska musieli uciekać przed armią sowiecką. Pamiętam, a ja tę książkę czytałam już jakiś czas temu, że zarwałam dla niej dwie noce i w te dwie noce ja tę książkę przeczytałam. Bardzo Wam ją polecam. To jest naprawdę numer 1, jeśli chodzi o opowieści Katarzyny Zyskowskiej. Myślę, że ten z Was, kto czytał, to zgodzi się ze mną. Przygotowałam również do tego zestawienia dwie biografie. Jedną z nich jest książka, którą czytałam, a w zasadzie wysłuchałam w audiobooku całkiem niedawno i którą również pochłonęłam, tak bardzo mi się podobała. Książka, która jest tak naprawdę wywiadem, ale czyta się ją jak najlepszą powieść. Michał Wójcik, Błyskawica, historia Wandy Traczyk-Stawskiej, żołnierza Powstania Warszawskiego. Wanda Traczyk-Stawska jest nietuzinkową osobą. Ona w tej książce nabiera jeszcze bardziej Takiej życiowej energii, takiego sprytu, takiej witalności, takiego nieujarzmionego dziecka, młodej dziewczyny, no, osoby, która nie potrafiła nigdy usiedzieć na miejscu i dla której przede wszystkim ważni byli ludzie. Ważny był drugi człowiek i nic więcej się nie liczyło. Ona opowiada tutaj o tym, jak wyglądało życie w okupowanej Warszawie, o tym, jak ona była traktowana przez swoich kolegów, żołnierzy, o tym, jak potoczyło się jej życie i jak wielki wpływ ona sama miała na życie innych osób. No i do tego wszystkiego, jeśli chcecie poznać takie szczegóły dotyczące Powstania Warszawskiego, no to tutaj macie je z pierwszej ręki i faktycznie można dużo, dużo na ten temat się dowiedzieć. Takie biografie lubię i takie będę Wam polecała. I jako ostatni tytuł przygotowałam tutaj książkę, której ja jeszcze nie przeczytałam, ale wiem, że powinnam to zrobić, bo lubię takie historie. Jest to książka Marcina Wilka, jedyna biografia Karoliny Lanckorońskiej. Mecenaska sztuki, arystokratka, wielka, wielka patriotka. Kobieta, która żyła w 3 stuleciach, była zaangażowana w działalność konspiracyjną, była więziona w obozie koncentracyjnym i która cały majątek, wielkie dzieła sztuki, które znajdowały się w jej majątku, które należały do jej ojca, Karola Lanckorońskiego, ona przekazała Polsce, państwu polskiemu w darze, jako pamiątkę, jako coś cennego, coś, co należy chronić i pokazywać kolejnym pokoleniom. Ponad 500 bezcennych obiektów Karolina Lanckorońska przekazała do Zamku Królewskiego w Warszawie i na Wawel. No i to wszystkie 5 tytułów, które dla Was przygotowałam na dzisiaj. Mam nadzieję, że przypadły Wam do gustu, spodobały Wam się. Jeśli macie jeszcze jakieś inne, a na pewno macie, bo takich książek jest bardzo dużo, no to wpisujcie je w komentarzach. Jestem bardzo ciekawa, jakie książki wymienicie. Jeśli macie ochotę, zajrzyjcie sobie do moich poprzednich filmów i subskrybujcie ten kanał. Jeśli macie ochotę, zajrzyjcie sobie również na mój Instagram, Magiel Książkowy, tam oczywiście też mnie znajdziecie. A na dzisiaj to wszystko i do zobaczenia w kolejnym Maglu Książkowym. Cześć!